Podziemny tunel może wydawać się nieszkodliwy dla nagiego oka. Zwykle zakłada się, że tylko ludzie lub zwierzęta są w stanie je stworzyć, a wszystko, co ukrywają, to ziemia i kamień. Jednak Planet Earth zachowuje tajemnicę. Powierzchnia, na której nadajemy, to tylko warstwa utworzona przez tysiące lat. Wykopując głęboko, można ujawnić zapomniane fragmenty przeszłości. I to nie jest proste założenie. W dwa tysiące siedemnastym roku w Montrealu w Kanadzie stara jaskinia była powiązana ze znaną jaskinią Świętego Leonarda. Przez długi czas były podejrzenia, że w tym obszarze było więcej do odkrycia. Niektórzy ludzie zstąpili, by zbadać, co było w zasięgu wzroku, aż pewnego dnia, przekraczając wapienną ścianę, ujawniono nowe wejście. Według specjalistów jaskinia ta ma przybliżony wiek piętnastu tysięcy lat, co odpowiada epoki lodowcowej. Po odkryciu odkrywcy mogli postępować tylko około dwieście metrów. Powodem była warstwa wodonośna, która zablokowała krok, co zmusiło ich do użycia kajaka do kontynuowania. W tym czasie koniec tunelu nie był znany. Chociaż nie była to ogromna jaskinia i pozwoliła jedynie na wejście niewielu ludzi jednocześnie, jego naturalne pochodzenie było widoczne. Jeden z mężczyzn, który ją odkrył, zdefiniował ją jako niezwykłe odkrycie. I nie mylił się. Wszelkie ślady epoki lodowcowej ma nieobliczalną wartość historyczną, ale ta jaskinia może zawierać znacznie więcej. Mógłbym ukryć nieznane dane przed naszą zdalną przeszłością. Najbardziej zaskakujące jest to, że ten cud pozostał ukryty pod stóp miasta przez wieki. Tylko wypadek pozwolił mu wyjść na jaw. Bez tego ciosu, może nigdy by tego nigdy nie znaleziono. Numer jeden. Metalowe obiekty jaskini Gajusa Elmena. Jaskinie Gajusza Elmena w Ekwadorze od wielu lat przyciągają uwagę nie tylko archeologów, ale także fanów mistycyzmu i ufologii. Historia odkrycia przedmiotów metalowych w tych jaskini była zaangażowana w tajemnice i spekulacje. Według legendy metalowe płyty zostały odkryte w Mani z zarejestrami w nich symbole, które przypominają nowoczesne schematy, mapy, a nawet rysunki techniczne. Odkrycia te stały się podstawą hipotezy na temat istnienia nieznanej cywilizacji w czasach starożytnych, która miała wysoko rozwinięte technologie lub kontakty między starymi ludami i istotami pozaziemskimi. Zwolennicy tych teorii twierdzą, że tak złożone i szczegółowe symbole nie mogły zostać stworzone za pomocą prymitywnych narzędzi, co wskazuje na bardziej zaawansowaną wiedzę. Niektórzy badacze sugerują nawet, że płytki mogły służyć jako mapy gwiazd lub instrukcje technologiczne pozostawione przez kosmitów. Jednak większość naukowców jest bardzo sceptycznie nastawiona do tych odkryć.
Nie ma rozstrzygających dowodów na to, że metalowe przedmioty Mani są naprawdę stare. Niektórzy eksperci wskazują możliwe ślady nowoczesnej pracy metalurgicznej i niespójność tych artefaktów ze stylami i technologiami znanymi w starożytnym Ekwadorze. Ponadto brak wiarygodnych randek i kontekstu dla obiektów dodatkowo osłabia ich autentyczność. Archeolodzy uważają, że te artefakty mogły zostać utworzone w późniejszym okresie, być może w ramach mistyfikacji lub przyciągania turystów. Tak więc, pomimo fascynującej i tajemniczej historii metalicznych przedmiotów jaskini Meni, ich pochodzenie i znaczenie pozostają niepewne. Historia tych jaskini jest przykładem, w jaki sposób mity i legendy mogą przeplatać się z rzeczywistością, tworząc fascynujące historie, ale często niewiarygodne, o naszej przeszłości. Numer dwa. Tunel Pałacu Saksońskim. Częścią tajemnicy otaczającej starożytne tunele jest pytanie, które zawsze unosi się w powietrzu. Dlaczego to jest tutaj? W jakim celu miało to? Fascynujący przypadek miał miejsce w Varsovii, stolicy Polski. Podczas gdy prace były wykonywane w Starym Pałacu Saksońskim, pracownicy dokonali nieoczekiwanego odkrycia, ukryty tunel, około cztery metrów pod ziemią, który zstąpił jeszcze bardziej. Odkrycie było szokujące, ponieważ nie było oficjalnego samolotu tego miejsca. To może oznaczać tylko jedno: zostało zbudowane w tajemnicy, prawdopodobnie w bezpośrednim kolejności kogoś z mocą. Po nowych wykopaliskach prawda została ujawniona. Ten budynek, zniszczony podczas drugiej wojny światowej, był siedzibą Armii Polskiej. I ten tunel służył jako tajna trasa komunikacyjna, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz pałacu. Dokumenty wskazują, że zostały zbudowane w latach trzydziestych dwudziestego wieku, szczególnie do celów wywiadu wojskowego. Mierzył około czterdzieści pięć metrów i został wykonany z cegieł oznaczonych przez fabrykę, która je dostarczyła. To nie był tylko ukryty tunel, był to kluczowy element operacji wojskowej. Naprawdę niepokojące jest myślenie, że tak ważna część historii prawie znika wśród gruzów przeszłości. Na szczęście został uratowany. A teraz mamy okazję dowiedzieć się o odważnych działaniach, które tam miały miejsce. Numer trzy. Ness of Brodgar. Wyspy Orcowane, które stoją przed północnym wybrzeżem Szkocji, były konsekwentnie okupowane przez dziesiątki tysięcy lat. Na wyspie Orkney znajdziesz Ness of Brodgar, jedno z najważniejszych miejsc archeologicznych w Europie. Przez lata ujawnił niezliczone cenne artefakty, ale skrytka, która wyszła na jaw w dwa tysiące osiemnastym roku, była szczególnie imponująca. W tym roku archeolodzy znaleźli ponad trzydzieści tysięcy kawałków ceramicznych, kości niektórych z pierwszych mieszkańców osady narzędzi wykonanych z kamienia i kości oraz zaskakująco jasnego topora epoki neolitycznej. Topór jest jednym z dwóch wypolerowanych osi kamiennych odzyskanych z miejsca, ale jeden jest znacznie jaśniejszy od drugiego. Chociaż oba artefakty wykazują wyraźne oznaki intensywnego użytkowania jako narzędzia, budynki, które kiedyś tu były, miały kamienne płyty jako sufity, ale były one podtrzymywane przez drewniane wiązki. Być może topór ten został użyty w budowie tych wiązek ponad pięć tysięcy lat temu. Historycy nie znają nazwy osady, ale powinno to być strategicznie ważne, ponieważ była otoczona kamiennymi ścianami o grubości jednego i ośmiu dziesiątych metra. Numer cztery. Tajne tunele San Francisco. W wielu miastach na świecie, szczególnie u osób o wielkiej gęstości zaludnienia, podziemne tunele stają się centrum wszelkiego rodzaju legend. Historie o tym, kto je zbudował, co się ukrywają i jak daleko wyłaniają się, karmiły zbiorową wyobraźnię od pokoleń, a także chęć wchodzenia do nich. San Francisco jest jednym z tych miejsc, w których tunele są uważane za niepokojące. Nie tylko ze względu na swój wiek lub złożoność, ale także z powodu faktu, że chociaż ich istnienie jest znane, niewielu naprawdę rozumie, co ukrywają. Kluczową postacią w rozpowszechnianiu tej fascynacji była fotografka Sierra Harman. Od najmłodszych lat, mieszkając w północnej Kalifornii, poczuł wielką atrakcję dla tych podziemnych fragmentów. Z czasem przeprowadził się do San Francisco i zaczął jechać w nocy z kamerą w ręku, chwytając miasto pod nietypowymi kątami. Podczas jednego z tych nocnych wycieczek Fate zabrał go do otwartego kanalizacji. Ciekawość była silniejsza i postanowiła zejść. Ta pierwsza podziemna próba była początkiem dorosłych pasji do eksploracji miejskiej. Od tego czasu poświęcił się podróżowaniu ukrytych tuneli, dokumentując swoim obiektywem, czego wielu nigdy nie odważyłoby się zobaczyć. Jednak najbardziej niepokojącym z tych tuneli nie jest ich ciemność ani tajemnica. Jest to jego ukryte znaczenie w codziennym funkcjonowaniu miasta z prawie milionem mieszkańców. Struktury te nie zostały zbudowane przez prostą kaprys. Są istotną częścią systemu, który utrzymuje działanie San Francisco. Jego cel jest niezbędny: zarządzanie przepływem odpadów, wody i wszystkim, co musi krążyć pod ziemią, aby uniemożliwić miasto upadek. Jeśli ten system się nie powiedzie, konsekwencje mogą być znacznie bardziej przerażające niż jakakolwiek historia o nich opowiedziana. Numer pięć. El Caldero de Gundestrup. Kauldron Gundestrup jest w niezwykle dobrym stanie dla srebrnego pojemnika, który trwa około dwa tysiące dwieście lat. Jest to relikt rzymskiej epoki żelaza i jest największym znanym przykładem srebrnej pracy w tamtych czasach, jakie kiedykolwiek odkryto w Europie. O średnicy sześćdziesięciu ośmiu centymetrów i wysokości czterdziestu trzech centymetrów kotły znaleziono w kawałkach na bagnach torfowych w pobliżu Gundestrup w Danii w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Od tego czasu został ostrożnie przebudowany, a dziś znajduje się w Muzeum Narodowym Danii w stolicy Kopenhagi. Różne płyty składające się z artefaktu są ozdobione wytłoczoną pracą, wbijane od tyłu, aby wypchnąć pieniądze w pożądanej formie.
Kiedy to się stało, starożytni rzemieślnicy, którzy pracowali w tym utworze, dodali obszerne złoto, a nawet osadzone szkło dla oczu różnych reprezentowanych postaci. Styl kociołka Gundestrup nie jest typowy dla skandynawskich rzemiosła tamtych czasów i może jednak ruch drogowy lub galiczny. Aby dodać do tajemnicy, sceny na jej powierzchni są mieszanką ikonografii Bliskiego Wschodu oraz celtyckich mitów i legend. Numer sześć. Hobbiti w prawdziwym życiu. W dwa tysiące trzecim roku zespół archeologów, którzy wykopali jaskinię w Indonezji, przedstawił odkrycie, które zaskoczyło świat naukowy. Znaleźli ludzkie szczątki ze szczególną cechą, które pozostawiły ich oszołomione. Szkielety należały do dorosłych, ale mierzyły nieco ponad metr wysokości. Ta krótka postawa szybko przyniosła im pseudonim hobbitów, na cześć powszechnie znanych postaci fantasy. Ale tym razem nie była to fikcja. Byli to prawdziwi ludzie, pochowani w podłodze odległej jaskini, kwestionując wiele idei przyjętych na temat ewolucji naszego gatunku. Na początku niektórzy eksperci sądzili, że mogą to być osoby z chorobą lub stanem genetycznym. Jednak, badając kości bardziej ostrożnie, odkryto coś niezwykłego. Wszystko wskazało, że to jego naturalna postawa. Nie było oznak choroby. Były po prostu małe z natury. Z czasem istoty te otrzymały oficjalną klasyfikację naukową. I chociaż jego odkrycie wywołało intensywne debaty w społeczności naukowej, jego istnienie ujawniło jeszcze większą tajemnicę o jej zniknięciu. Podobnie jak inne gatunki ludzkie, które nie powołały się jak Homo sapiens, uważa się, że hobbici nie przetrwały wyzwań związanych z otoczeniem. Być może zostały przesunięte przez większych i lepiej przystosowanych ludzi lub po prostu nie udało im się pokonać zmian środowiskowych swoich czasów. Najbardziej niepokojącą rzeczą jest wiedzieć, że w pewnym momencie w przeszłości dzielimy planetę z tak podobnymi istotami, a jednocześnie różni się od nas i że do niedawna jej istnienie było całkowicie nieznane. Numer siedem. Odkrycie Varberg Cox. Nasze następne odkrycie zabiera nas do Szwecji, gdzie wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku znaleziono pozostałości dwóch średniowiecznych statków morskich znanych jako C O G w mieście Varberg. Statki znaleziono w perspektywie archeologicznym przed budową tunelu kolejowego. Chociaż ziemia jest teraz sucha, w średniowiecznych czasach było to wybrzeże miasta. C O G z tej epoki są niezwykle rzadkimi odkryciami, a znalezienie dwóch w tym samym miejscu jest czymś bezprecedensowym. Największy z nich jest najlepiej zachowany w swoim rodzaju, jaki kiedykolwiek znaleziono w Szwecji. Niemal jego strona gwiazdy jest utrzymywana, o długości dwudziestu metrów i szerokości pięciu metrów. Najmniejszy statek jest mniej kompletny, ale nadal zachowuje sekcję kasku osiem na pięć metrów. Analiza drewna wskazuje, że największy statek został zbudowany w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku, a najmniejszy w tysiąc trzysta pięćdziesiątym siódmym roku.
Co ciekawe, drewno pochodzi z Francji i Polski, co sugeruje, że nie były to lokalne statki. Jest to wciąż tajemnica, która spowodowała jego zatonięcie lub jeśli oba wraki statków wystąpiły jednocześnie. Numer osiem. Tajne tunele wewnętrznej Mongolii. W autonomicznym regionie Mongolii spraw wewnętrznych w Chinach archeolodzy odkryli coś, co wydawało się czerpane z epickiej powieści, ukrytego kamiennego miasta pod pyłem czasu. Chociaż samo miasto było już imponującym odkryciem, które naprawdę przyciągnęło uwagę naukowców, były tunele ukryte pod ich fundamentami. Według badań miasto to ma około cztery tysiące pięćset lat. Dowody zebrane przez archeologów potwierdziły, że jest to największe i najlepiej bronione kamienne miasto wczesnego okresu Longshan, jakie kiedykolwiek odkryto w tym regionie. I to nie wszystko. To, co czyni go jeszcze bardziej fascynującym, jest jego struktura obronna, wysokie ściany, strategiczne fragmenty i, oczywiście, ten tajemniczy system tunelu. Po pięciu latach wykopalisk ujawniono, że tunele były prawdopodobnie częścią systemu ucieczki lub obrony. Innymi słowy, zostały one zaprojektowane tak, aby umożliwić mieszkańcom ochronę lub nawet ucieczkę w przypadku ataku. Te tunele nie były prostymi fragmentami, utworzyły ukrytą sieć, która wzmocniła bezpieczeństwo całego miasta. Szczegół, który daje nam wskazówki na temat taktycznej inteligencji tych, którzy ją zbudowali i o rodzaju zagrożeń, z którymi się borykali. Wszystko to pozostawia nam jasny obraz. Nie była to improwizowana społeczność ani żadna wioska. Było to starannie zaprojektowane miasto, zaprojektowane, aby oprzeć się i chronić swoich ludzi w czasach wojny. I to, tysiące lat później, pozostawia nam otwarte usta.